Cześć wszystkim, z tej strony Basia i dzisiaj przetestujemy tanie kosmetyki z Biedronki. Jak zapewne wielu z Was wie, że tanie kosmetyki wcale nie oznaczają, że te kosmetyki muszą być złe. Zdarza się, że na przykład rozświetlacz, który kosztuje 10 zł, będzie nam się sprawdzał dużo lepiej niż rozświetlacz, który znajdziemy za 200 zł. Także cena nie zawsze przekłada się na jakość produktu. No i dzisiaj właśnie stwierdziłam, że przetestujemy takie tanie kosmetyki z Biedronki, dlatego że wybrałam się na zwykłe, codzienne zakupy i znalazłam kilka naprawdę takich ciekawych kosmetyków. Strasznie zaciekawiły mnie i kolory, i to, jak wyglądają. Będzie dużo blasku, dużo takich brokatowych rzeczy. Także sama jestem na maksa ciekawa, jak one w rzeczywistości wyglądają, czy się fajnie sprawdzają, czy są fajne na co dzień. No i przede wszystkim, słuchajcie, one były tak tanie. Od razu mówię, że będziemy dzisiaj testować kosmetyki, które są takimi jakby dodatkami, w sensie będziemy robić oczy, brwi, usta, rozświetlacz, ale taką bazę na mojej twarzy już mam. Dla ciekawskich do takiego mojego codziennego makijażu użyłam bazy z Golden Rose, mój ukochany, uwielbiany od wielu lat podkład z Bourjois Healthy Mix, korektor, w którym też jestem zakochana już nie wiem od kiedy, czyli Anti-Age z Maybelline. Do tego też z Maybelline Contour Stick w najjaśniejszym odcieniu i sypki puder ryżowy z Ecocera. Także te kosmetyki właśnie widzicie na mojej twarzy, a jeżeli chodzi o kosmetyki z Biedronki, to słuchajcie, kupiłam aż 7 produktów i za 7 produktów zapłaciłam 71 zł i 93 grosze. Także około 10 zł na jeden produkt. Właściwie to praktycznie wszystko kosztowało 9,99 i tylko dwa produkty kosztowały 10,99, więc jak widzicie, ceny są naprawdę bardzo niskie. No i myślę, że możemy zacząć od brwi. I tutaj zakupiłam wosk do brwi w kredce właśnie za 9,99. I to, co już widzę, to to, że jest bardzo fajnie cieniutko zakończony, ale ogólnie patyczek jest dosyć gruby, więc jak wiecie, zetrzemy ten wierzchni czubek, to później ta kredka będzie gruba i no nie wiem, chyba trzeba będzie ją jakoś temperować. Chociaż nie wiem, czy takie malutkie da się temperować. Zobaczmy jeszcze, jak jest z wydajnością. Okej, tego jest naprawdę bardzo dużo. Dobra, chowam z powrotem, żeby się nie złamało. Sięgam za lusterko i maluję swoje brwi. Czuję, że kredka w konsystencji jest bardzo kremowa i bardzo łatwo się nakłada, ale trochę mam wrażenie, że aż za łatwo, bo bardzo dużo produktu idzie na tą brew za jednym małym pociągnięciem. Dobra, pierwsza brew jest teoretycznie skończona, ale brakuje mi jeszcze czesadełka w tej kredce, dlatego że ona jest z woskiem i bardzo te włoski nam skleja. To jest dobre, dlatego że będziemy mieli pewność, że ta brew się będzie trzymała w jednym miejscu i te włoski, wiecie, nie będą się tak zaczesywały do góry ani do dołu, ale jednak potrzebuję je wyczesać i tak ładnie ułożyć, także sięgam po moją kredkę z Anastazji, której używam na co dzień i po prostu Te brwi sobie wyczesuję. Ale wiadomo, że takie czesadełko to <laughs> wcale nie musi być z tej kredki z Anastazji, tylko można je kupić pewnie nawet w Rossmannie za 5 zł, także to akurat nie jest żadnym problemem. Albo można też wziąć stary tusz, który już jest wyczerpany, i taką szczoteczkę po tuszu wymyć. No i wtedy też mamy super szczotkę do rozczesywania brwi. Dobra, kończę szybko drugą brew i zabieramy się za kolejny produkt. Teraz czas na oczy, ale przypomniało mi się jeszcze, że nie powiedziałam, jakiego koloru użyłam do brwi i jest to odcień, który nazywa się Blondynka. No i jeżeli chodzi o oczy, a konkretniej o powieki, to mam tutaj dwa produkty. Nie wiem, czy one będą fajnie się ze sobą łączyć i czy na pewno będą do siebie pasowały, ale bardzo chciałabym przetestować oba, także myślę, że to nie będzie miało aż takiego znaczenia. No i pierwszym produktem jest taki płynny, brokatowy, właściwie taki metaliczny cień na oczy, a drugim produktem jest coś, co mnie strasznie zaciekawiło, a mianowicie niebieski eyeliner. Ale powiem Wam, że jestem tego strasznie ciekawa, no bo niebieski eyeliner, który kosztuje 9,99. Nie oszukujmy się, to jest naprawdę bardzo niska cena i tak samo to też kosztuje 9,99. No i zacznę właśnie od tego cienia w płynie. I jak już możemy zauważyć, jest on na takim patyczku, trochę jak wiecie, do malowania ust. No i co? Myślę, że nałożę to bezpośrednio na oko, a później sobie delikatnie wklepię palcem. O wow! Jakie to jest bardzo napigmentowane. Bardzo przyjemna, kremowa konsystencja. Zapachu specjalnie nie ma. No ale dobra, wklepię sobie teraz to, co sobie tutaj nałożyłam. Wklepując już czuję, że ten produkt pomału zastyga, dlatego że właśnie przy nakładaniu jest bardzo, ale to bardzo kremowy. No dobra, ale jak go tak mocno wklepałam, to chyba połowa <laughs> została mi na palcu. Na oku zrobiło się jednak mniej tego produktu, także jeszcze trochę go dołożę. I teraz już tylko delikatnie rozetrę granice. Dobra, powiem Wam, że ja jestem zachwycona, jak to pięknie wygląda na oku i jak przyjemnie i łatwo się to nakłada. Jeżeli na przykład nie macie pewnej ręki z cieniami i boicie się, że zrobicie sobie jakąś plamę nakładając cień pędzelkiem, no to słuchajcie, to jest super rozwiązanie. Moim zdaniem, wklepując to, nie da się zrobić plamy, bo to się tak pięknie i łatwo rozprowadza. Na pewno jest to produkt, którego będę używała na co dzień. W ogóle teraz tak sobie myślę, czy przypadkiem nie było kilku kolorów, bo powiem Wam, że jeżeli są jeszcze w innych kolorach, to ja na pewno je dorwę. Słuchajcie, tak, jest szansa, że jest kilka kolorów, bo tutaj widzę, że jest to odcień 02, a skoro jest 02, no to musi być 01, być może jeszcze jakiś 03, 04, kto wie, ale ten jest naprawdę prześliczny, bo jest taki szampański. Dobra, tak więc teraz czas na odrobinę szaleństwa i sięgamy po niebieski eyeliner. Szczerze mówiąc, nie wiem, ile jest kolorów tego eyelinera, ale ja widziałam jeszcze w sklepie taki ciemny, przygaszony zielony. Trochę się boję, powiem Wam.
Ale jedziemy. Pierwsze pociągnięcie pędzelkiem i wydaje mi się, że zapowiada się naprawdę ciekawie. Przybliżyłam trochę kadr, żebyście lepiej mogli wszystko zobaczyć. No i lecimy dalej. W ogóle super, że ten eyeliner jest taki intensywny bardzo. Dobra, słuchajcie, na początku pochwaliłam ten eyeliner za to, że jest bardzo intensywny, natomiast im dłużej malowałam, tym miałam wrażenie, że więcej prześwitów się robi. Ta kreska, co prawda, tutaj ten koniuszek wyszedł bardzo dobrze, w sensie wystarczyła jedna warstwa, żeby był taki ładny niebieski, natomiast jak malowałam tutaj już po cieniu, to słuchajcie, żeby uzyskać taki efekt, jak mam aktualnie, potrzebowałam nałożyć aż 3, pokazuję 6, 3 warstwy, ponieważ był on taki w połowie transparentny. Także tutaj jakość nie jest jakaś superowa, ale jeżeli się postaramy, to możemy uzyskać właśnie taki mocny efekt tej kreski. Ale powiem Wam, że chyba tutaj jednak wolałabym zainwestować w taki kolorowy eyeliner z NYXa, bo wydaje mi się, że one kosztują coś koło 30 zł, no a tam jednak wystarczy jedna warstwa i mamy od razu pełen żywy kolor. Dobra, szybko domalowuję drugą kreskę i lecimy do tuszu do rzęs. Jeżeli chodzi o tusz, to było ich mnóstwo do wyboru. Ja akurat sięgnęłam za taki, który intensywnie pogrubia nasze rzęsy, nazywa się No Limit. No i już go testujemy i sprawdzimy, czy rzeczywiście nasze rzęsy pogrubi. Ja w ogóle zawsze lubię nałożyć taką sporą warstwę tego tuszu, także dosyć długo te moje rzęsy tuszuję. I też zazwyczaj nakładam dwie warstwy, także myślę, że wytuszuję te oczy. I za dosłownie sekundę widzimy się z podsumowaniem. Dobra, czy ten tusz pogrubia nasze rzęsy? Moim zdaniem nie. Nałożyłam dwie warstwy i to takie spore dwie warstwy i mam wrażenie, że moje rzęsy wyglądają dużo cieniej niż gdy pomaluję je jakimkolwiek tuszem, który znajduje się w mojej kosmetyczce. A na co dzień powiem Wam, że bardzo dobrze sprawdza mi się taka maskara z Lovely, która kosztuje chyba 11 albo 12 zł, także naprawdę cenowo bardzo podobnie do tej maskary z Biedronki. Natomiast ta moim zdaniem właśnie tych rzęs nie pogrubia i w ogóle mam wrażenie, że bardzo mi je posklejała i są takie cieniutkie i mało widoczne. Bo ja jednak mam dużo tych włosków, dużo tych rzęs i naprawdę mogę uzyskać znacznie fajniejszy efekt przy maskarze za jedyne 2 zł więcej. I w ogóle jak tak patrzę na moje oczy, to nie wiem, czemu się bałam tego eyelinera niebieskiego, ale mam wrażenie, że on się właśnie super komponuje z tym metalicznym cieniem i powiem Wam, że jestem bardzo zachwycona efektem, jaki uzyskałam na moich oczach.
I teraz możemy przejść do ust. Jeżeli chodzi o usta, to tutaj mam dwa produkty i pierwszym z nich jest taki różowy, metaliczny błyszczyk. Powiem Wam, że to w ogóle jest pierwszy produkt, na który dzisiaj spojrzałam i właśnie wtedy postanowiłam, że przetestuję kilka różnych właśnie takich ciekawych kosmetyków z Bell, czyli właśnie z Biedronki. Ale żeby nie było tak nudno, no bo wiadomo, że brokatowy błyszczyk to raczej po prostu nam te usta ładnie oświetli, ale nie zamaluje ich całych kolorem, to stwierdziłam, że nałożę go na matową pomadkę w płynie i to jest odcień 03 Love Story. O wow, w ogóle ta pomadka pachnie przepięknie, tak cukierkowo, ale powiem Wam, że gładko się ją nakłada. Kolor tej pomadki jest po prostu boski. Zdecydowanie jest to Love Story, tak jak nazwa wskazuje. W konsystencji jest ona bardzo kremowa, super łatwo się łatko. Co ja w ogóle gadam? Super łatwo się nakłada, ale też trzeba nałożyć jej sporą ilość, bo przy takiej cienkiej, zwykłej warstwie jest ona delikatnie transparentna. Nie ma takiego dobrego krycia, także troszeczkę tutaj trzeba się natrudzić, żeby te usta pomalować, ale jak już je pomalujemy, to naprawdę efekt jest wow. Nie wiem do końca, jak będzie z jej trwałością, ale tak jak teraz przyciskam sobie palca do niej, to nic mi na tym palcu nie zostaje, więc na pewno nie jest ona zła. Dobra, to teraz to, na co ja najbardziej czekałam, <laughs> czyli właśnie ten różowy, metaliczny błyszczyk do ust. O wow! Ale on słodko pachnie. Nie jestem w stanie określić tego zapachu, ale jest tak słodki, tak ładny, tak cukierkowy, że aż chce się zjeść tą pomadkę. No ale dobra, nie będziemy jej jeść. Nakładam ją na usta. O wow! Mam wrażenie, że ma ona w sobie jakąś miętę, bo czuję taką świeżość na ustach. Nie szczypią mnie one, ale jest takie uczucie takiego delikatnego mrowienia. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. I w ogóle ten odcień to jest odcień 02. Już czuję, że ten błyszczyk mi delikatnie na ustach zastyga i robi się taki delikatnie klejący, no ale błyszczyki mają to do siebie, że są klejące, także to nie jest nic dziwnego. I powiem Wam, że on nadał pięknego, świeżego wyglądu ustom, pięknego blasku i strasznie mi się to podoba. Myślę, że na gołych ustach wcale nie wyglądałby tak fajnie, bo ma dosyć takie mocno widoczne drobinki brokatu. I to mogłoby dziwnie wyglądać na samych ustach, natomiast na szminki, na różne pomadki sprawdza się naprawdę kozacko. No i czas przejść do ostatniego produktu i słuchajcie, to jest właśnie jeden z tych droższych produktów, bo nie kosztuje 9,99, a 10,99. Także jest on o złotówkę droższy i jest to rozświetlacz, ale nie tylko do twarzy, ale jest to też rozświetlacz do ciała, także możemy też sobie rozświetlić obojczyki. Natomiast ja dzisiaj ten produkt nałożę tylko i wyłącznie na swoją twarz. I ten odcień to jest 01 i nazywa się Sunny Glow. On totalnie nie ma zapachu, ale już widzę właśnie, że jest w takim sticku trochę jak na usta. Powiem Wam, że ciężko chyba będzie czymś takim nałożyć mi to na policzki, raczej tak niekomfortowo. No ale dobra, i tak prawdopodobnie wszystko będę wklepywała sobie palcem. Także zaczynam od nosa, bo ja zawsze lubię sobie delikatnie rozświetlić nos. Powiem Wam, że mam wrażenie, że jest on dla mnie za ciemny. Wydaje mi się, że zrobił mi taki pomarańczowy nos, a jest to najjaśniejszy odcień, bo tak jak mówiłam, jest to 01. No nie wiem, czy to dobrze wygląda, no ale dobra, nałóżmy go na policzki i zobaczmy, jak będzie wyglądał ten efekt glow. Kurde, tak jak mówiłam, ciężko się nakłada tym, nie wiem, czy Wy teraz widzicie tą taflę. Chyba za dużo tego produktu nałożyłam, mimo że starałam się nałożyć go naprawdę bardzo mało, ale ciężko jest operować taką dużą końcówką. Powiem Wam, że jest on bardzo, bardzo delikatny. Prawie go nie widzę. A to może być i plus, i minus, dlatego że niektórzy lubią takie delikatne glow, więc jeżeli Wy jesteście za takim delikatnym glow, to ten produkt może być dla Was całkiem fajny, o ile traficie z odcieniem, bo tak jak mówię, dla mnie na pewno jest on za ciemny. No dobra, no i tak się prezentuje mój makijaż stworzony przy użyciu tanich kosmetyków dostępnych w Biedronce. Powiem Wam, że taka moja jedna perełeczka z tego wszystkiego, co dzisiaj testowaliśmy, no to jest oczywiście ten płynny cień do powiek. Ja jestem w nim zakochana i jak tylko będę w sklepie, to na pewno będę się jeszcze rozglądała za innymi kolorami. Choć ten pewnie będzie moim ulubionym, dlatego że ja uwielbiam takie cieplutkie, szampańskie kolory. A oprócz tego cienia jestem też super zadowolona z tego błyszczyku do ust. Wygląda bardzo ładnie, pachnie przepięknie. Oba te kosmetyki kosztują niecałe 10 zł, także jak najbardziej Wam je polecam. Jeżeli chodzi o szminkę do ust i eyeliner, to one mają ten sam minus, a mianowicie są takie w połowie transparentne i trzeba nałożyć kilka warstw, żeby jednak ten efekt wyszedł fajnie. Także myślę, że w tych cenach można poszukać jednak czegoś innego, albo nawet dołożyć 5 czy 10 zł i mieć fajniejszy produkt. Kredka do brwi, tak jak mówiłam, nie jest zła, ale konieczne jest przy niej czesadełko, bo ten wosk sprawia, że nasze brwi, nasze włoski strasznie się sklejają. I ostatnie dwa produkty, czyli tusz do rzęs. Fajnie wygląda, trochę te rzęsy skleja, ale też nie jest zły. Ja jednak polecam Wam ten z Lovely, on kosztuje tylko 2 zł więcej i naprawdę robi robotę. No i rozświetlacz delikatny dla osób, które chcą delikatnego glow i które mają troszeczkę lepszą opaleniznę niż ja, dlatego że dla mnie jest on niestety troszeczkę za ciemny. Dobra, tak więc ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać, czy chcecie więcej tego typu filmów, dlatego że tych kosmetyków jest mnóstwo i myślę, że mogłabym jeszcze kiedyś do Was przyjść z takim testem. Przy okazji zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama, możecie mnie śledzić, aby być ze wszystkim na bieżąco, a ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!